Hej, widziałaś tego mema? Ale śmieszny. Te dwie chyba potrzebują wstrząsu. Bu! Zgadza się. Czas na wyzwanie ze srebrnym i złotym jedzeniem. Zapowiada się całkiem nieźle. Chyba musimy. Ale to dziwne, nie sądzisz? No nic, spróbować trzeba. Bardzo dobre, w ogóle nie dziwne. A, zniknęła! Gdzie ona się podziała? Chyba zjedzenie tego jabłka to jedyny sposób, żeby to sprawdzić. Miała rację, naprawdę jest smaczne. Mogę otworzyć pierwsza? Bardzo proszę. Okej, jak chcesz, śmiało. Och, a to co? Wygląda zachęcająco. Uwielbiam czekoladę, szczególnie jeśli jest złota. Ale rarytas, chyba zjem wszystko naraz. Czuję coś dziwnego. O matko, popatrz, zmieniasz się. Boję się spojrzeć. Ogon, rybi ogon, mam rybi ogon. Jestem syrenką. Zawsze chciałam być syrenką. Wow, ekstra! Pięknie wyglądasz. Popatrz na moje błyszczące złote łuski. Są takie ładne i jakie gładkie. Twój ogon jest śliczny. Wiesz co? Musimy to uwiecznić na zdjęciach. Okej, uśmiech. Mała syrenka, nie ma z tobą żadnych szans. Wyszły świetnie. Będziesz miała mnóstwo lajków. Och, ale urocze. Dziękuję. Hej, muszę przecież jeszcze zobaczyć, co ja dostałam. Och, też mam takiego lizaka. Chodź do mnie, syreni ogonie. Nie mogę się doczekać, żeby go zobaczyć. Wciąż tylko nogi i stopy. Jak długo mam jeszcze czekać na pojawienie się ogona? Chwila, coś się dzieje. Hej, hej! Mam rybi ogon w buzi. A nawet rybę w całej okazałości. Fuj, chciałam być syrenką. Ohydne i takie niesprawiedliwe. <laughs> Uśmiech! Teraz ja zaczynam. Nie do wiary. Jest cały srebrny. Zakład, że zjem całego? Wyzwanie oczywiście przyjęte. Mam nadzieję, że będzie dobry. Ło, ale ugryzłaś. Bo taki dobry.
Matko, tylko się nie zadław. Faktycznie wszystko zjadła. Wygłodniały srebrny potwór. Ale był dobry. Na co się gapisz? Teraz ja. Moja kolej na wyżerkę. Tak się składa, że jest cały złoty. Zaczynamy. Czekaj, zanim zaczniesz, pokażę ci coś. Torba? Pełna złotych burgerów. Skąd on się wziął? Ej, był tu przed chwilą. Gdzie on zniknął? Zastanawia was, co się stało? Przyjrzyjcie się uważnie. Nick zabrał go jej sprzed nosa, a potem podał do ręki. Całkiem bystre, co? Zjadłabym takich 10. Po prostu go ukradłaś. Przyznaj się. O czym ty mówisz? Ciekawe, co teraz? Wow! Pięknie pachnąca rybka. No to jemy. Jedno cięcie i mamy konkretny obiad. Pierwszy kęs jest najlepszy. Nieźle, co? Też bym chciała. Okej, na pewno rybka, ale nie będę jej jeść. Spójrz, jak słodko pływa. Pewnie ma jakieś magiczne moce. I na pewno spełnia życzenia. Okej, mam pierwsze. Chcę być obrzydliwie bogata. Dziwnie mi. Od tego całego szmalu. Nie teraz. Drugie życzenie? Chcę być popularna. Hanna? Chcę, żeby znowu była biedna. Co się dzieje? Chyba się sprawdziło. Gdzie moje błyskotki? I co się stało z pieniędzmi? Halo? Dlaczego tak się stało? Chyba się popsuła. Daj sobie spokój.
Do dzieła! Czy to truskawki w srebrnej czekoladzie? I w złotej! Mój ulubiony owoc. Ta wygląda soczyście. I jest soczysta. To ja rozumiem. A ponieważ to owoc, umiar nie istnieje. I zanim się zorientujecie, nic już nie będzie. O nie, wszystkie zjadłam. A Matt ma jeszcze tak dużo. Chciałaś coś? <laughs> Zapomnij. Ale zachłanna. Aj, teraz mi głupio. Ale wiem, co jej pomoże. He? Co jest? Poczekam sobie. Dobra. Chloe? Złoty bukiet dla mojego złotka. Och, Matt, nie musiałeś. Wszystkie dla mnie? Ale jestem głodna. Pycha. Wiesz, jak uszczęśliwić dziewczynę. Zasługujesz na małe co nieco. Wow, dzięki! Ale chrupiąca. Kto by pomyślał, że owoce są takie bogate? Gotowi do startu? Start! Ale mam na nie ochotę. Ja też. Niech spadnie deszcz złota. Ja tam wolę srebrny deszcz. Zapraszam do buzi. Owocowe. Jeszcze jeden? Cel i... Pal! Nie wierzę, że trafiłem. Robi wrażenie? Jestem mistrzem. No dobra. Niech to. Teraz mi się uda. Nie. No dalej. Ej! Nie. Mam jakiegoś zeza, czy co? Została ostatnia próba. Skup się. Utknął mi w gardle. Chloe? Dławisz się? Ale wystrzelił. Uratowałem ci życie.
Gotowe? Kto nie lubi świeżego popcornu? Pasuje do mojej sukienki. Do mojej raczej nie bardzo. Że mam to niby zjeść? Nie powinnam odstawać. Ale słone. Mam lepszy pomysł.
To powinno pomóc. Mogę je przecież przypiec. Im ciemniejsze, tym lepsze. Szybko się przypiekają, prawda? O wiele lepiej. I to się nazywa popcorn. Ale chrupiący. Tak jak lubię. He? Czym jest popcorn bez telewizji?
Ti amo, ti voglio tanto bene.
To jakieś nowe romansidło? Dziwne, ale okej. Ej, co to za zapach? Wow, jest czarny jak węgiel. I to konkretnie. No, co ty powiesz? Wyglądasz jak monstrum. No, dzięki za bałagan. Co, przestraszyłaś mnie? Lepiej posprzątaj.